Małopolskie.
Tadeusz Borkowski, jestem przewodnikiem beskidzkim w biurze P T T K Krynica. W dniu dzisiejszym prowadzę wycieczkę zorganizowaną przez oddział imieniem Romana Nitrybita w Krynicy do miejscowości Zakopane. Na terenie Krynicy zebraliśmy grupę osób z sanatoriów, które dzisiaj spędzą czas w miejscowości Zakopane, zimowej stolicy polskiej. Obecnie zatrzymaliśmy się chwileczkę w miejscowości Błącko i tutaj w paśmie Beskidów, paśmie Radziejowej, paśmie Beskidu Wyspowego spędzamy chwileczkę wolnego czasu. Następnie nasza grupa uda się w kierunku Zakopanego, gdzie przewidujemy zatrzymać się pod dolną stacją kolejki na Gubałówkę. Stamtąd wyjeżdżamy wagonikami na górną stację kolejki na Gubałówce. Następnie przechodzimy drogą papieską w kierunku na Butorowy Wierch. Stamtąd zjeżdżamy krzesełkami do Butorowego. Autobus podjeżdża po nas i zabiera ponownie w kierunku do pięknego miejsca, które znajduje się przy ulicy Kościeliskiej. Jest to kościół na Krzeptówkach, pobudowany jako wotum wdzięczności za ocalenie życia Jana Pawła drugiego. Piękne sanktuarium pobudowane przez górali, piękny wystrój, piękne rzeźby, a więc Mamy tam co oglądać. Przy okazji również odwiedzamy ołtarz papieski, który został kiedyś przeniesiony spod skoczni, kiedy papież był na terenie Zakopanego. Następnie zwiedzamy cmentarz na Pęksowym Brzyzku. Jest to cmentarz, gdzie pochowani są zasłużeni ludzie. Ponownie schodzimy w dół do ulicy Krupówki, gdzie państwo, którzy przybyli na wycieczkę, mają dla siebie czas wolny, zwiedzając sobie tą główną część Zakopanego, ulicę Krupówki i restauracyjki i okoliczne. No, na przykład można również zobaczyć Muzeum Chałubińskiego, które znajduje się przy ulicy Krupówki.